Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Xazax, a to jest The Elder Scrolls Skyrim. Film po raz kolejny dedykowany Smoczej Lance. Chciałem to przekręcić też, ale nie wyszło mi na szybko takie myślenie, żeby to było śmieszne. Okej, jeżeli dobrze pamiętacie, nasz ostatni odcinek zakończył się na tym, że zostało nam zlecone, nam jako Mrocznemu Bractwu, zostało nam zlecone zabicie cesarza Tamriel. Na pokrycie kosztów dostaliśmy amulet, który nasza wysłanniczka Nasza wysłanniczka, Boże,
Jeśli szukasz jałmużny, idź do mojego męża.
która nasza zwierzchniczka
Nigdy nie widziałem Mjoll tak wzburzonej. Bardzo przejmuje się tym, co dzieje się w mieście.
kazała pokazać Delvinowi Maloremu, czyli takiemu, można powiedzieć, paserowi, który zna się na takich biżuteriach, błyskotkach i tak dalej. Jest on w mieście Pęknina, jesteśmy właśnie tutaj w tej Pękninie i jest on w takich tutaj, powiedzmy, zakamarkach podziemnych, do których właśnie sobie przejdziemy teraz. Pęknina jest to bardzo brzydkie miasto, szczerze mówiąc bardzo tego miasta nie lubię, najbardziej w całym Skyrim. Najbardziej póki co chyba lubię Białą Grań, bardzo przypomina gród Edoras, tak jest, Edoras z Władcy Pierścieni, oraz bardzo lubię Mortal, dawne miasto krasnoludów. Ale okej, jesteśmy, ja tutaj byłem już nie raz w tej lokacji. Bardzo możliwe, że ktoś nam tu, kurczę, będzie chciał przeszkodzić. No wyciągnijmy jakiś fajny, o, ten jest ładny miecz. Bardzo możliwe, że ktoś nam będzie chciał przeszkodzić, tak więc wyciągnijmy to na wszelki wypadek. No i musimy dostać się do takiego, powiedzmy, skrytki. O, tutaj. Gdzie ten Delvin Mallory będzie siedział. Wyszczerbiona bania. Dobra nazwa, nie? Dla karczmy. To jest karczma. Karczma. No można powiedzieć karczma takich wyrzutków społeczeństwa. Karczma, gdzie załatwia się czarne interesy i tak dalej. Jak widzicie, jej sceneria jest bardzo ładna, bardzo pomysłowa, jakby nie było, dla przeklętych typów. Idealna. Idealna i idealna dla naszej postaci, bo przecież nasza postać też nie wygląda na wysłanniczkę jasności albo księdza. Aczkolwiek główny wątek fabularny wykonujemy w bardzo prawy sposób. Okej, tu mamy naszego Delvina Malorego. Usiądźmy sobie może. Ciekawe, czy będzie dało się z nim pogadać na siedząco. Jasne.
Zabłądziło się, co? Zjeżdżaj, póki możesz. Szczurze nory, cóż, mają w zwyczaju pożerać nieproszonych gości.
Mroczne bractwo potrzebuje twoich usług.
O, rozumiem. Jak się Astrid ostatnio miewa? Niech kiedyś do mnie zajrzy.
Git.
Moglibyśmy się czegoś napić, porozmawiać.
Git.
Ale możemy o tym porozmawiać później, prawda?
No prawda, teraz mnie interesuje co innego.
Czego bractwu potrzeba?
Co możesz mi powiedzieć o tym? Daj amulet.
Popatrzmy. Skąd ty to masz? Nie, nie, nie mów. Nie chcę wiedzieć. To amulet Cesarskiej Rady Starszych. Kuty indywidualnie dla każdego z członków. Warty małą fortunę. Nikt by go dobrowolnie nie oddał. Słuchaj, nie mnie mówić mrocznemu bractwu, co ma robić, ale jeżeli członek Rady Starszych zginął z twojej ręki, to lepiej.
Kupisz to?
Kupić?
Na raty pewnie kupi.
To amulet Rady Starszych? Och, tak, tak, naturalnie. A zaczekaj chwilkę. Proszę, to list kredytowy wystawiony tylko na Astrid. Obowiązuje na wszystkie oferowane przeze mnie usługi i przedmioty, zgodnie ze standardową umową. Zanieś go swojej uroczej kochance i przekaż jej moje wyrazy uszanowania.
Ja kochance. Jestem kobietą.
To miejsce przyprawia mnie o ciarki.
I tyle. I tyle, jeżeli chodzi o te zadanie, które dostaliśmy od Astrid. Patrzcie, jaka podobna.
Jestem zajęta. Nie masz przypadkiem czegoś do zrobienia?
Ja bym ich tu najchętniej wszystkich pozabijał, bo... A nie, nie jest podobna. Ale miałem... A nie, jest podobna, patrzcie na te oczy.
Chcesz porady? Porozmawiaj z Brynjolfem. Ja mam lepsze rzeczy do roboty.
Brynjolf jest super postacią, on tutaj gdzieś siedzi. Może nie w tej chwili, ale jest takim gościem, ale patrzcie jak romantycznie, fuck, w kanałach.
Chcesz porady? Porozmawiaj z Brynjolfem. Ja mam lepsze rzeczy do roboty. Co to ma być? Nie mogę z tobą pracować, gdy jesteś w takim stanie, nietoperzu.
O, rozpoznała mnie. Rzeźbiarz twarzy, o czym mówisz?
Zakładam, że jesteś tu w sprawie swojej twarzy.
Nie.
Chcesz, by została zmieniona w coś bardziej zmyślnego, niż zaplanowała to matka natura.
Aha, mogę zmienić sobie...
Ale moje techniki działają jedynie na żyjących, nie na tych, którzy przeszli na drugą stronę.
Mogę ci coś doradzić?
A, spadaj.
Możesz proponować, ale ja mogę nie zechcieć kupić.
Tyle? To spieprzaj. Czyli ta tutaj kapłanka zapewne może zmienić nasz wygląd.
Czemu po prostu do nas nie przystajesz?
Bardzo ciekawe. Będę musiał to kiedyś wypróbować. Ja nie wiem, czy to było w którymś z dodatków, czy to było... Czy to jakiś mod. Nie, mod raczej nie. Tutaj bym raczej to wykluczył, ponieważ mody w większości są po angielsku. Ja właściwie mam parę tych modów. Mam ten Falskaar mod, mam Tundra Defense. Jeszcze nie zainstalowałem, nie, Falscard, nie wiem, czy on się tak nazywa na pewno, Falscard, ale coś na F. Mam zainstalowany na pewno, mam już nawet zabrane te zadanie do rozpoczęcia, ale to poświęcę temu inne odcinki. Na razie skupimy się na dokończeniu Mrocznego Bractwa, tak więc zgłoś się z powrotem do Astrid. I zobaczymy, co tam nam Astrid dalej przekaże do roboty. Mam nadzieję, że nie dostaniemy teraz serii trzech morderstw, bo to jest dosłownie bezmyślne w ogóle w tym Mrocznym Bractwie. Bezmyślnie, takie wymyślone na siłę te morderstwa tutaj są. Nie to co w The Elder Scrolls Oblivion. I strasznie uproszczone, idzie kogoś zarąbać w centrum miasta i zapłacić straży i odejść sobie. No, pozbieramy sobie kwiatuszki. Uuu, słyszałem smoka. Pewnie wy nie usłyszycie, bo tutaj dźwięki z gry są ściszone w zasadzie w filmie. Zawsze. Oj, te odgłosy są piękne, grafika jest piękna. Wyobraźcie sobie, że ja mam teraz ustawione na chyba na najmniejsze, nie, na średnie i anti-aliasing mam dwukrotny czy czterokrotny, gdzie najwyższy jest szesnastokrotny. A grafika jest, są jeszcze trzy poziomy piękności. No jest ładna, nawet na tych niższych widzicie detalach. Ja na niższy sobie ustawiłem, żeby się lepiej nagrywało. Okej.
Dobrze, że jesteś z powrotem. No i co mówił Mallory? Amulet jest prawdziwy?
Tak. Zrobione specjalnie na zamówienie członków Rady.
Rada Starszych? A, to sporo wyjaśnia.
Trochę dużo gadania w tym odcinku, ale to oczywiście fajnie.
Motierre, ty niegrzeczny, niegrzeczny chłopcze. Zatrudnić mroczne bractwo, by awansować? Pysznie. Mallory chciał kupić amulet?
Oto list kredytowy.
Doskonale. Możemy w takim razie zaczynać. Albo raczej ty możesz zaczynać. W końcu to z tobą rozmawiała nocna matka. No dobrze, mam nadzieję, że masz jakieś lepsze ciuchy, bo idziesz na ślub.
Aha, już wiem.
Cóż, to będzie coś w stylu publicznego wesela i powinno być bardzo miłym wydarzeniem.
Ślub?
Wmieszasz się w tłum gości, spróbujesz tortu i zasztyletujesz pannę młodą. Tak, musisz zabić pannę młodą w czasie ślubu. A mawiają, że romantyczność umiera.
Wystarczy słów. Powiedz tylko, kto ma zginąć.
Dobrze więc. Cel ma na imię Vittoria Vici. Nadzoruje interesy kompanii wschodniocesarskiej w Samotni. Ślub odbędzie się właśnie w tym mieście, w niebiańskiej świątyni. Jej śmierć spowoduje zamieszanie, a tego właśnie chcemy. Pamiętaj, że chcemy, by ludzie to widzieli. Zabij Vici, gdy będzie, zgodnie z tradycją, przemawiać do gości, a obiecuję ci premię. Ruszaj i ucałuj ode mnie pannę młodą.
Tak więc
Uważaj tam na siebie.
mamy bardzo chamskie zadanie, jakby nie było. Póki śmierć nas nie rozłączy, się zaczyna zadanie, się nazywa zadanie, więc bardzo klimatowo. Ja to zadanie wykonałem, jest one dosyć z jednej strony proste, z drugiej strony to jest trochę debilne, że tak powiem, ze względu na swoją mechanikę, ale mam nadzieję, że w tym odcinku będzie to trochę inaczej wyglądało. Mi to wyszło bardzo debilnie za pierwszym razem, kiedy to robiłem. Zobaczymy, jak wyjdzie to na planie. Gdzie oni biorą ten ślub? Ona mówiła? Gdzie? W jakim mieście? Gwiazda Zaranna, tak? Dobrze kojarzę? Czy nie mamy zaznaczonego w ogóle w dzienniku go? O, teraz mamy. I jest to... No pokaż się strzałeczko ładna. O, tutaj jest strzałeczka ładna. I jest to Gwiazda Zaranna, nie? Nie, Samotnia. Zabij Wiktorię Vici. Okej. Przejdźmy więc do Samotni. Mamy już 10 minut, tak więc musimy się z tym pośpieszyć, bo chciałbym, żeby te odcinki Skyrima były w miarę krótkie i w miarę treściwe. Niech będzie troszeczkę walki, wiadomo, ale bardziej wolałbym się skupić na dialogach, na fabule, żeby trochę wyeksponować je w tej grze. Jest w tej grze niestety tego najmniej z wszystkich części. Dużo jest walki, dużo jest akcji, dużo jest innego kombinowania. Czy to mamy za... Tutaj mamy zadanie w tym mieście. Czy to wesele już trwa? Czy ja dobrze trafiłem? Dzień dobry.
Łuczarstwo mi pasuje.
Cieszę się.
Trudna sztuka, czasem nużąca, ale dobrze wykonana strzała uderza z mocą rozwścieczenia.
O, sprzedaje strzały? Chodź tu, gościu, musimy coś kupić.
A, kolejna nowa twarz. Widzisz, pochodzę z Hammerfell.
Ja, cholera.
Trudno mi jest spamiętać wszystkich ludzi, których poznałem.
Masz skórę białą niczym śnieg.
Dobrze porozmawiać z innym.
Co cię to obchodzi?
Boisz się słońca czy coś?
Tak, boję się słońca. Okej.
No to znasz kilka zaklęć. To miało zrobić na mnie wrażenie?
No hopie. Czymś innym mogę zrobić na tobie wrażenie. O! Czy trafiłem na wesele? O kurde. Hej, impreza!
Tak się cieszę, że Vittoria i Asgeir zdecydowali się na publiczne wesele.
Jakbyście znali tę krainę i jej mieszkańców.
W ten sposób całe miasto może
Ją musimy zabić.
Jesteście z Cyrodiil.
cieszyć się razem z nimi.
Nic o nas nie wiecie! Nic!
Wiem wystarczająco wiele.
Wiktoria nieźle się ustawiła.
Wiem, że gromowładni nie chcą podporządkować się cesarskiej władzy.
No, oczywiście tutaj jest historia jak z Romeo i Julia.
To podżegactwo i zdrada.
Jak widzicie, Nord
A gdy elfy wkroczyły do twojej...
Ależ z ciebie piękność.
żeni się z...
Moja panna młoda powinna się chyba zacząć martwić.
Cóż to był za fantastyczny dzień. Mam nadzieję, że uroczystość ci się podoba.
Przeciwko Dominium?
Ja...
Co?
Po prostu
Bardzo.
To zupełnie nie to samo.
brak mi słów. Tyle dobroci. Dla mnie.
Dominium to byli najeźdźcy, zdobywcy. Musieliśmy z nimi walczyć, aby...
Nie odzywamy się, bo możemy tutaj wybrać pochwały dla Gromowładnych lub cesarskiemu Legionowi.
Dokładnie o to mi chodzi.
No to chodzi właśnie o ślub cesarskiej
O, nie ma się co wstydzić. Mój dzień jest twoim dniem.
z Gromowładnymi.
Proszę, jedz, pij, wesel się. Wszyscy jesteśmy tu druhami.
Tak, tak, ja tu przyszłem się dobrze bawić.
Proszę, bawcie się dobrze.
Małżeństwo polityczne, zawarte również z miłości. Doprawdy rzadka to rzecz.
Posłuchajmy tych dialogów.
La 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 lam.
To ty tak śpiewasz.
Z zamkowych murów można było zobaczyć leżącą za górami Samotnię. Jest dokładnie taka, jak sobie wyobrażałam.
Małżeństwo polityczne, zawarte również z miłości. Doprawdy rzadka to rzecz.
O, ty jesteś śliczny, chłopie.
Przez ostatnie 2 godziny zjadłem więcej niż przez ostatnie 2 tygodnie.
O, masz monetę.
O, dziękuję. Niech bogowie mają cię w opiece.
Dobrze się bawisz?
Jasne. Darmowe jedzenie i wino i nikt mnie już nie wrzuci do lochów. Śluby powinny odbywać się codziennie.
Tak jest, też tak myślę.
Najlepiej będzie, jeśli mnie zostawisz.
Okej, jak tu coś...
Uwielbiam śluby. A ty?
O, gdzie oni są? Aha, tu będą...
Witoria jest ładna, ale czy ma dobre biodra?
A, tutaj są.
Dobrzy przyjaciele i sąsiedzi.
Chcę mieć wnuczęta.
Dobrze się wszyscy bawicie?
Mnóstwo wnucząt.
Proszę, jedzcie, pijcie i radujcie się tego szczęśliwego dnia.
Wyciągamy łuk.
Żyjemy w czasach, gdy groza szerzy się wszędzie. Czy to za sprawą wojny, czy smoka. Ale błagam was, dzisiaj, tutaj,
Zapiszmy.
Straszna nuda na tym ślubie. Szkoda, że nie ma żonglerów.
Dziękuję wam wszystkim raz jeszcze, bo było...
Vittorio! Nie!
Nie! Dlaczego się biją?
Ups! Spadamy stąd! <laughs> Dostała w łeb i trzeba spieprzać, no nie ma innej opcji. Się skapnęli, że to ja strzeliłem. Myślałem, że się nie skapną. Mogliśmy od razu się odwrócić i uciekać. No to będzie troszeczkę...
A ty tu skąd?
Cholera! Chyba w złą stronę uciekliśmy, bo do kościoła. O, fuck, strzelają? O, fuck. Czemu? <gasps> Wcisłem coś, że ona teraz chodzi, a nie biega w ogóle. A, caps lock, na szczęście, że... Szczęście to było.
Spalić go! Spalić wampira!
<gasps> Skapnęli się, że jestem wampirem. A nie. Ona tu kogoś zabiła, ale... Kurczę, teraz tędy uciekamy. Trzeba będzie przebiec na szaleńca przez ten tłum, a w razie czego damy kasę strażnikowi, niech spada. Tak to właśnie zrobiłem poprzednio. Żeby nagrywanie się zatrzymało? No. A myślałem, że będzie kapa. Jeżeli chcecie, to...
Nie rób mi krzywdy!
Czy oni we mnie strzelają? Nie. Aha, Astrid wysłała tego gościa, żeby nam pomógł. Spadamy. Spadamy, nie ma co. Okej. Gdzie tu jest wyjście? Powiedzcie wy mi. Wyjście z tego miasta. Ale nikt tutaj się nie skapnął na razie.
Hej ty!
Spoko!
Pomożesz mi!
Przyszłem...
Pomagasz ludziom, prawda?
Nie, nie teraz. Jestem bardzo zajęty. Przyszłem odwiedzić wasze miasto, zabić waszą księżniczkę i... Ładne miasto, ładna księżniczka była.
Serana, wynosimy się stąd, nie? O, ciekawe, czy możemy teraz szybką podróż wykonać. O, biegniemy przez ten most główny. To od razu zobaczymy widoki i na tym skończymy. Błękitny pałac, ale nie, to za daleko zaszliśmy, nie chcemy tu iść. Dobra, olać to. Jak widzicie, tutaj jest przejście do głównego kontynentu, tam jest taka zatoka. Zatoka? Okej. O, jak widzicie, gładko poszło, myślałem, że będzie dużo gorzej poprzednio. Zakradłem się od tyłu na ten balkon, dźgnąłem ją sztyletem. Wszyscy mnie od razu zauważyli, podlecieli do mnie strażnicy. Były trzy opcje do wyboru. Jak to zawsze, kiedy się popełni morderstwo czy jakieś inne przestępstwo, można iść do więzienia, zapłacić grzywnę i oddać skradzione przedmioty. Zapłaciłem grzywnę bardzo dużo wtedy, bo chyba 6000 złota i wszyscy zapomnieli o problemie. Dobra, spoko, zabił, ale zapłacił, więc... No niestety, jak jest tak rozbudowana gra, mechaniki, które się na siebie nakładają, tak zwane triggery, no niestety muszą się... W pewnym momencie są takie momenty, w których dochodzi do jakichś bezsensownych naprawdę rzeczy. No niestety.
<laughs> Wieści rozchodzą się w błyskawicznym tempie. Kuzynka cesarza Vittoria Vici zamordowana na własnym ślubie. Świetna robota. Ciekawe, czy jego eminencja to też zignoruje.
Krwawiła jak zarzynane prosię wybierzemy? Tak, zawstydzona panna młoda służy Sithisowi w pustce. Obydwie odpowiedzi mnie nie satysfakcjonują, więc się nie odzywamy.
Morderstwo Vici wprowadziło Mroczne Bractwo na ścieżkę, którą od wieków nie podążało, prowadzącą do zamordowania cesarza. A teraz twoja nagroda. Unikatowe zaklęcie przywołania legendy Mrocznego Bractwa. Jego dusza służy nam po śmierci, tak jak jego ciało służyło nam za życia. A, no i oczywiście premia za zabicie Vici podczas przemowy. Zgodnie z instrukcją. Złoto. Czyste i proste. Wydaj na co chcesz. Teraz czas przejść do kolejnego etapu planu.
Dzięki, Astrid!
Porozmawiaj z Gabrielą. Pomaga mi zorganizować dla ciebie kolejny kontrakt.
1000 zł, widmowy zabójca dodano. Okej. Okej, dzięki wam wielkie, mam nadzieję, że odcinek się podobał i zapraszam do kolejnego, którego zaczynam nagrywać już w tej chwili. Dzięki wam wielkie, pa pa!